Witam Państwa bardzo serdecznie w nowej formule programu Szansa na życie. Nazywam się Teresa Lipowska. Będę się spotykała z Państwem co dwa tygodnie i próbowała przekonać, że nawet we wczesnej jesieni życia można żyć pożytecznie, sympatycznie i z uśmiechem. W tym odcinku chciałam Państwu pokazać ciekawą inicjatywę Fundacji A W E. W tym celu umówiłam się nad piękną rzeką Wkrą z prezesem tej fundacji, Bartkiem Włodkowskim.
Hej, hej, ahoj, witam serdecznie!
Oj, witam!
Witam serdecznie, jak mi miło!
Witam serdecznie, panie Bartku.
Już wybiegam. Jestem zaszczycony, że możemy dzisiaj się spotkać na naszych kajakach.
A, proszę mi powiedzieć, co to za impreza?
Super czad z dziadkiem w kajaku. Kolejna odsłona naszego wielkiego projektu. Proszę mi pomóc troszeczkę. O, dziękuję serdecznie.
Super czad!
Witam serdecznie, kłaniam się.
No, o, aż tak cieszę się bardzo.
Bardzo miło.
Jak pięknie.
Super czad z dziadkiem w kajaku. Integrujemy się międzypokoleniowo na kajakach.
Bardzo się cieszę.
Młodzież z seniorami. Czy mogę zaprosić? Myślę, że dzisiaj